Witam serdecznie, dzisiaj albo jutro live z Hatrika i mam bardzo sytuację, mój główna drużyna, która awansowała pierwszy raz, odkąd drugi raz wróciłem do Hatrika, do piątej ligi. Jestem na siódmym miejscu i gram z ostatnim miejscem. Jakbym wygrał, miałbym 13 punktów i wróciłbym do walki w barażach o utrzymaniu o piątej pozycji. I co się dzieje? Jest mecz na żywo. Jest... Właśnie ten mecz trwa. Przegrywałem 2-1, ale drobne nadzieje wróciły. Jest 2-2. Jak to wygląda w statystykach? Mamy 70% posiadania piłki. Oni w ataku mają 43, 10, 14 na strzelenie bramki. Mamy 20, 35 i 54. Szanse techniczne bardziej po naszej stronie. Akcji mieliśmy 4, oni mieli 5. I to jest bo być albo nie być, bo jak to przegramy i spadniemy bez baraży, wyprzedaję się znowu i będzie trzeba inną strategię robić, bo nie mam tu pieniędzy, a jakbyśmy dotarli do baraży i wygralibyśmy w barażach, to jest strategia taka, że sprzedaję kolejnego bramkarza, wzmacniam się w obronie i będę walczył cały czas o te utrzymanie tej piątej ligi. No zobaczymy, być albo nie być. Jak tam u was? Napiszcie, się to wszystko toczy.